Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco, bardzo rzeczy. Ja jestem Milky, to kolejny tekst palionowa na moim kanale i mam nadzieję, że łapkę zostawiliście, ponieważ dzisiaj musimy dowiedzieć się bardzo ważnych rzeczy, mianowicie rzeczy na temat moich dzieci i tego się dowiem od Szczypsona, ponieważ on najbliżej był tego całego problemu naszego, także mam nadzieję, że cokolwiek więcej się o nim dowiem. Już wczoraj dowiedzieliśmy się, że faktycznie byłam mamą, miałam dwójkę dzieci, także widzowie, no co, no dzisiaj się dowiemy czegoś więcej, mam oczywiście taką nadzieję. Proszę was o łapkę w górę, jeżeli tutaj zostawicie łapkę, to na pewno przyśni wam się dzisiaj super fajny sen i znajdziecie jutro dziesięć diamentów w Minecrafcie, także koniecznie łapkujcie, a jeżeli nie zostawicie łapki, to podobno, ja tak tylko słyszałam, nie chcę jej rozsiewać plotek, ale podobno będziecie mieli trzy dni pecha, także lepiej, słuchajcie, no lepiej, lepiej się zabezpieczyć i tutaj zostawić tę łapkę. Subskrypcję też możecie zostawić, ponieważ takie cudowne materiały codziennie, słuchajcie, będą się pojawiać e, o godzinie osiemnastej trzydzieści na tym kanale, no i co dwa dni na moim drugim kanale Milky Plus, koniecznie subskrybujcie, pierwszy link w opisie, znaczy nie pierwszy link, któryś tam chyba piąty link w opisie, nie wiem, nieważne, w każdym razie w opisie zerkajcie koniecznie, a my, słuchajcie, nie będziemy przedłużać, lecimy do Minecrafta, także co, łapka, sub i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. No więc słuchajcie, jesteśmy w naszym Minecrafcie, jesteśmy w magazynie, ponieważ tutaj musiałam pójść po rzeczy, bo jak mówiłam, dzisiaj lecimy do Szczypsona, jest to całe szczęście, słuchajcie, na serwerze. E, no i tak jak mówię, słuchajcie, e, mamy tutaj takie rzeczy jak e, woda, tutaj jakiś chicken, ciastko, wiecie co, dzisiaj po prostu musimy jakoś ogarnąć sytuację, wiecie o co chodzi, jakoś tak fajnie to zrobić, mam nadzieję, że nam się to uda. I już zbudowałam jedną nawet rzecz pod to, zaraz wam tutaj pokazuję, tylko schodzę na dół szybciutko i korzystając z okazji jeszcze to wam pokażę, bo tego wam akurat tu się nie pokazałam, że zobaczcie, tutaj są dwie głowy, słuchajcie, jedna głowa milkaczowa, druga głowa szczypsonowa i tutaj jeszcze jest kolorowy wiatrak, także no myślę, że mega fajna opcja. E, no i teraz wam jeszcze szybciutko pokażę, widzowie, że tutaj jest pokaz... Czekajcie, muszę zejść, o właśnie, w ten sposób, słuchajcie, zejdziemy tam, no ja już stwierdziłam, że tutaj to jest dobre miejsce na spotkanie ze Szczypsonem, także tutaj go weźmiemy, no i się wypytamy po prostu, co jest co i jak z tymi dziećmi, także tak to wygląda, jakieś tutaj stoliczki, wiecie o co chodzi, siedzonka, więc myślę, że no co, jak najbardziej słuchajcie, w porządku, także takie coś tutaj przygotowałam, jedzonko też jest przygotowane, także myślę, że niczego nam nie brakuje, więc zaraz do niego skoczymy, tylko jeszcze raz wam pokażę te głowy i tak dalej, tak żeby to, wiecie, ładnie było po prostu widoczne, bo tego tak do końca nie pokazałam, także już wam to szybko, ładnie pokazuję, bo to jest akurat mimo wszystko bardzo ważny aspekt, ale to przenajważniejszy aspekt tutaj naszego, naszej miejscówy, więc ja już wam to pokażę, czekajcie chwileczkę, okej. Tu jest ten wiatrak, tutaj fajne kolorki, no i tutaj te głowy, myślę, że jakoś tak mniej więcej widzicie, prezydentów po prostu, dwie największe gwiazdy na świecie, także myślę, że wygląda to jak najbardziej fajnie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A my już lecimy, słuchajcie, do Szczypsona, także trochę się stresuję, więc zostawcie koniecznie łapkę, on tam tutaj chodzi, jak widzicie, teraz słuchajcie, łapka, łapka w górę, żeby tutaj mi, wiecie, jakoś tak dodać po prostu energii i tak dalej. Okej, tutaj coś piszę, ale to jest nieistotne, więc tak, uwaga, uwaga, dzwonimy dzwonem. Trzy, cztery, let's go, widzę, let's go, let's go, dobra, za, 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 zabiliśmy dzwonem. Okej. Halo? Witam, witam, co tam u ciebie słychać?
Halo, halo, dzień dobry.
Powiedz mi, co tam?
A bardzo dobrze.
Ja bym chciała podziękować za to, że mi oddałeś moje itemy, przede wszystkim.
A, no.
I, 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 i chciałabym cię przeprosić, że taka niemiła atmosfera ostatnio panowała.
O!
Tak tylko, wiesz, po prostu.
Czyli co, co, że już nie jesteś zła?
Nie, no nie, nie, nie jestem zła. I nawet chciałabym cię gdzieś zabrać.
O.
Jeśli mogę. Także jeśli...
No dobrze, no to gdzie?
No, po, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Chciałam ci gdzieś zabrać. Mam nadzieję, że, że, że jesteś głodny. I że, że zjadłeś.
No jestem, jestem, jestem w sumie, no.
No to super. No to tak ja się zapraszam tutaj yy, do tego miejsca. Tutaj akurat już byliśmy. Gdzie ty jesteś? O, no idziesz tutaj już, chodź, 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 bo muszę dzisiaj tutaj, wiesz, po, po, po prostu porozmawiamy, wiesz o co chodzi, miła tutaj atmosfera panuje, wiesz o co chodzi, nie?
Idę, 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 idę.
To będzie wszystko dobrze, więc tak, zapraszam cię tutaj, przygotowałam nawet sobie, zauważ, stoliczek i, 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 i krzesełka.
Aha, aha. Dobra, to jest podejrzane, ty coś chcesz.
Czemu miałem coś chcieć? Proszę bardzo, masz tutaj butelkę wody i chickena i tutaj mam też y, ciasto, jeśli chcesz, tylko że go tutaj się nie da postawić, więc ono będzie chyba lewitować jak już, albo...
Nie no, ja w sumie najedzony.
Okej. Okay. A ja nie.
Dobra, powiedz, powiedz o co chodzi.
No o nic nie chodzi, tak po prostu chciałam powiedzieć, co tam u ciebie słychać. Hmm?
No dobrze. U mnie, a u ciebie?
Dobrze, czemu, czemu nie pijesz wody?
Już.
Okej, super. No, więc powiedz, no to nie wiem, no opowiadaj, co tam wiesz, czy wszystko w porządku, wiesz o co chodzi.
No, wszystko w porządku.
Dobra.
E, podejrzane spotkanie bardzo.
<laughs> Czemu podejrzane?
Gdyż, ponieważ no dwa dni temu na mnie byłaś wkurzona i zarzucałaś mi jakieś nie wiadomo jakie rzeczy.
No dobra, ale nie rozumiesz, że ja po prostu, to były kobiece dni i, i jakby powinieneś zrozumieć to, że ja dopiero co odzyskałam pamięć i po prostu ta wiedza mnie przygniotła trochę i przytłoczyła, wiesz o co chodzi.
Czyli już sobie dałaś radę.
Tak, ale jest jedna sprawa jeszcze, co do mojej pamięci.
Aha. No.
Powiedz mi, co z naszymi dziećmi?
Nie no, nie wytrzymam. Dobra, wiesz co?
No ej, czekaj, dalej gdzie ty idziesz?
Nie ma żadnych, ale nie ma żadnych dzieci, ja nie wiem, o co ci chodzi.
Jak to nie ma żadnych dzieci, jak były dzieci?
Nie urodziły się nigdy, nie ma ich.
Ale dobra, ale, ale były!
Nie było ich!
Były, miałeś ich na, na zdjęciach tych takich, takich zdjęciach, co w brzuchu robią, nie wiem.
Dobra, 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 dobra.
No ale nie! No czekaj, czekaj, no nie, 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 nie.
Odezwij się do mnie, jak już wszystko będzie w porządku.
No ale, szczypson, ale to jest poważna sytuacja, musiałam z tym porozmawiać na ten temat.
To nie jest, no ale to jest głupia sprawa, nie ma żadnych dzieci, no ty ubzdurałaś sobie.
Ale no... No dobra, no ale dopowiedz mi o tym w takim razie, jak to się stało, że one znikły, cokolwiek takiego jakby...
No ja nie wiem, no b- niby byłaś w ciąży, później się okazało, że jednak nie i no i nie ma tych dzieci.
No dobra, no ale to w takim razie czy... Nie wiem, nie powinniśmy odszukać ich czasem?
No jak ich nie ma, to po co ich szukać?
No ale były.
No właśnie nie było.
Ty nie masz po prostu w sobie żadnej, żadnego człowieczeństwa.
To słuchaj, wyobraź sobie tak, wy, wyobraź sobie tak. Widzisz tą rybę w mojej ręce?
Tak.
Jej nie ma.
No dobra, ale to jest ryba. Ale była, ale była.
Wyrzuciłem ją tu. Szukaj ją, szukaj ją, ona gdzieś tu jest.
No dobra, no ale była. No to była, widzisz.
No właśnie.
No ale była.
Ale no, to, no ale dobra, ale nie było tych dzieci.
No do, no ale no właśnie, jak to nie było? Ale to, że ich nie widziałeś, to nie znaczy nie było. Jak powietrza też nie widzisz, a oddychasz i, i wiesz, że jest tlen na przykład.
Mega, mega super, super argument, naprawdę, po, bardzo fajny.
<laughs> No dobra. No to jest poważna sytuacja. Ja uważam, że powinniśmy znaleźć dzieci nasze.
Tak?
Mhm. Chyba że to nie były twoje dzieci.
Wiesz, to Mocno syzyfowa praca, wiesz, będziesz szukać czegoś, czego nigdy nie znajdziesz, no.
Mm. No ale no właśnie, że nie. Słuchaj, ale skąd wiesz, że ich nie znajdziemy? Może one gdzieś tutaj są, błądzą się po tym świecie.
O, bo ich nie było!
Może na przykład wilczyca je wychowała i jeden to będzie Romulus i zbudują Rzym.
Tak, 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 oczywiście, Jedyp ma na imię, no.
<laughs> No naprawdę, to jest poważna sytuacja, Filip. Musimy, z, musimy je szukać, musimy je znaleźć.
No. Ja ale ty nie rozumiesz, że tych dzieci nie ma?
Ale, ale czemu tak mówisz, że ich nie ma? Jak były, to są przecież. Nie ma tak, że nie ma.
Ale nie było ich, właśnie ich nigdy nie było.
No właśnie, że... No przecież brzuchy były.
<laughs> No to nie wiem, no to może dalej tam są, może poszukaj ich tam, no.
No to co? Wow, no way! Nie ma opcji.
Poproś poproś Bzyka, on zrobi zaraz tutaj, prawda, wywód, wejdzie ci do brzucha i zobaczy, co tam ci, kurczę się chowa.
Mm, mm, mm. Nie, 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 nie. Ja uważam, że to jest poważna sytuacja i powinniśmy po prostu wszelkie środki tutaj uruchomić, żeby po prostu znaleźć nasze dzieci.
No.
Tak.
Dobrze. Czego potrzebujesz na drogę? Bo ja na pewno w tą podróż nie wyruszę.
Samolot i helikopter. Potrzebujemy jedzenie.
Okej, czyli to nie do mnie.
No nie, właśnie do ciebie, no to musimy razem, kurde, razem, razem.
Ale nie ma tych dzieci, ja nie wiem, czego ty nie rozumiesz.
Jak to nie ma? No są. Ja wiem, że one są, Tościk.
Ja nie wytrzymam.
Ja wiem, że one są. One gdzieś się błądzą, one gdzieś tutaj się błąkają.
No to idź ich szukać, proszę bardzo, czekam, aż przyjdziesz.
No nie, no ale one na pewno gdzieś tutaj są.
Tak? <chuckles> Ja pierniczę.
No przecież, no oczywista sprawa jest, że skoro były, to na pewno gdzieś są. Tylko po prostu zostały gdzieś gdzieś wciągnięte, nie mam pojęcia, no.
Ta?
Tak.
Chyba ty je wciągnęłaś brzuchem.
No przestań tak mówić, to nie jest śmieszne, sobie żartujesz, po prostu zrobisz, robisz z widły igły.
Ale no bo nie było dzieci.
Były dzieci. No ale no kurde.
Dobra, masz tutaj te pieczone, kurczę, łososie i proszę bardzo, idź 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 i głoś idź głoś to słowo, prawda.
To ja straciłam... To ja straciłam pamięć czy ty, dobra.
Idź nam powiedz wszystkim, że jesteś matką, no.
Wiesz co, Tościk, po prostu nie, nie, nie.
Proszę, gratulacje.
No bo ja jestem! Okej, wiesz co, jak nie chcesz mi pomóc, ja sama znajdę te dzieci, wiesz?
No, mam nadzieję.
Sama je znajdę.
Życzę powodzenia.
I zobaczysz, zobaczysz, że będą.
Już się nie mogę doczekać, aż się poznam. <chuckles>
Okej, dobra, dobra. Pa!
<chuckles> A no i ale widzi i znowu i zno no właśnie tak tak czułem właśnie, że tutaj, yy, żadnych, prawda, p pogodzenia nie będzie, że ty dalej będziesz na mnie zła, bo ci nie chcę pomóc znaleźć dzieci, których nie które nie istnieją.
Żegnaj, Lux. Deal done. Dobra, słuchaj. No, ale ja nie jestem zła, no bo... No, ale one istnieją właśnie. To właśnie jest problem w tym, że istnieją.
Dobra.
Dobra, dobra, ja idę je szukać, pa.
No, powodzenia.
Elo, dobra, widzowie. Tościk tutaj zero w ogóle aprobaty z jego strony. Ja nie rozumiem, czemu się tak zachowuje, skoro on jest ojcem tych dzieci. I jakby nie wiem, ja uważam, że trzeba je znaleźć. One na pewno gdzieś tutaj same błąkają po prostu po tym świecie. Więc ja myślę, że tutaj trzeba, słuchajcie, wprowadzić w życie e, akcję, akcję dzieci e, poszukiwawczą, tutaj iść na policję, nie wiem, na cokolwiek, po prostu zacząć je szukać. Myślę, że to jest jedyne dobre i pozytywne rozwiązanie tej całej sytuacji, bo ja nie mogę ich zostawić samych. Wiecie, o co chodzi? Ja po prostu, ja tak nie postępuję, widzowie. Nie, tak nie postępuje dobry człowiek, którym ja teraz jestem, także e, widzowie, damy radę. Musimy je znaleźć, także w przyszłych odcinkach. No cóż, mam nadzieję, że mi pomożecie i że będziecie ze mną przez ten ciężki okres, bo będzie ciężko, ale widzowie, damy radę. Na pewno damy radę razem, słuchajcie, wspólną siłą po prostu, wspólnymi siłami e, uda nam się to zrobić i odnajdziemy moje dzieci i Szczypsona.
Także co, widzowie, dziękuję za to, że byliście do końca. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści, o godzinie piętnastej trzydzieści na drugim kanale Milky Plus. Wpadajcie koniecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i widzimy się później. Pa, pa. Kocham was i trzymajcie kciuki, żeśmy odnaleźli moje zaginione dzieci. Hejka.